Hej diamenciki, z tej strony Ania i witam Was w dzisiejszym filmiku na moim kanale, który jest takim dniem z mojego życia, w którym zdecydowałam się czytać książki przez 24 godziny, żeby dać radę skończyć czytać jak najwięcej książek. Skąd taki pomysł? Z mojego kanału możecie kojarzyć, że ja na mojej szafce nocnej trzymam książki, które aktualnie czytam, czyli te, które już zaczęłam czytać lub te, które chcę zacząć czytać, także zaczęła się ta kupka robić dość spora. Sporo książek zaczynałam i nigdy ich nie kończyłam i w momencie, gdy teraz wyciągnęłam sobie te książki, to mam aż 6 pozycji, które już albo kończę, albo jestem gdzieś w połowie, niektóre dopiero co zaczęłam i do których nigdy nie wróciłam, których nigdy nie przeczytałam do końca z różnych powodów. Czasem rozproszyła mnie inna książka, bo jednak mam taki nawyk przeskakiwania do innych książek. Czasem po prostu nie byłam w nastroju na książkę, bo jeśli chodzi o takie luźniejsze młodzieżówki, obyczajówki, to są to książki, które lubię czytać latem, gdy jest ciepło, gdy jestem na zewnątrz, gdy jestem na jakichś wyjazdach. To wtedy takie książki o życiu codziennym bardzo fajnie mi się sprawdzają. Jeśli chodzi o resztę roku, to raczej po nie nie sięgam. Także mam tutaj kilka takich obyczajówek, więc fajnie będzie je w końcu skończyć i opowiedzieć Wam troszeczkę o każdej z nich. Większość dnia zamierzam spędzić dzisiaj na czytaniu, także dzisiaj akurat wstałam dość wcześnie, bo już ponad 2 godziny temu, po to, żeby pocieszyć się moim porankiem, żeby się uszykować, zjadłam też śniadanie i w tej chwili mamy godzinę 7. A ja wróciłam do łóżka i jako że jeszcze go nie pościeliłam, to zaczniemy ten filmik tutaj. Książka, od której będę chciała zacząć, to książka, na którą naprawdę już najwyższa pora, ponieważ jest to książka świąteczna. Nazywa się Miłość na gwiazdkę Colleen Wright. Książka, którą już Wam pokazywałam w grudniu, styczniu, której mimo wszystko nie skończyłam, ponieważ zaczęłam ją czytać oczywiście koło świąt, a później było mi tak dziwnie do niej wracać, bo już nie było tego nastroju świątecznego. Także no, najwyższa pora. Godzina 7:14, a my zaczynamy z książką numer 1. Oczywiście przygotowałam sobie wodę i jeśli chodzi o łóżko, to jest to chyba moje ulubione miejsce do czytania, bo raczej nie mam w mieszkaniu żadnego takiego kącika do czytania, zacisznego miejsca, więc łóżko to jest miejsce, w którym najprościej jest mi się zrelaksować i po prostu cieszyć tym, co aktualnie czytam. Oczywiście nie zamierzam tam spędzić całego dnia, ale zaraz po rozbudzeniu czy chwilę przed spaniem jest to po prostu miejsce idealne.
Skończyłam książkę numer 1, więc tak leżąc tutaj Wam troszeczkę opowiem. Nie sądziłam, że w kwietniu jeszcze poczuję święta w taki sposób. Przez chwilę obawiałam się, że będę miała już problem z zapamiętaniem bohaterów, ale naprawdę każda z tych historii, która jest tutaj opowiedziana, jest tak unikalna, że nawet jeśli miałam problemy z imionami, to mimo wszystko całą resztę dobrze wciąż pamiętałam. I po prostu to jest taka książka, której chyba potrzebowałam. Potrzebowałam się uśmiechnąć i teraz mam po prostu ochotę przytulić tą książkę. Na pewno będę Wam jeszcze chciała o niej przypomnieć, jak już będzie bliżej kolejnych świąt. Ale jeśli będziecie ją gdzieś widzieli na przecenach, bo teraz będzie raczej tańsza niż w grudniu, to polecam. Bardzo miły start dzisiejszego dnia. Teraz muszę się ubrać, żeby wyprowadzić pieska i później wrócę do Was z kolejną książką. Wróciłam gotowa na książkę numer 2. Zrobiłam sobie nawet zieloną herbatę, także będę miała sobie co popijać. I książka, którą teraz będę czytała, to Huxley, Nowy Wspaniały Świat. Jest to książka, której początek pamiętam już prawie na pamięć, tyle razy ją czytałam, tyle razy do niej siadałam, ale nigdy nie pamiętam kończenia jej. Nie wiem, w jaki sposób to się stało, za każdym razem coś mnie rozpraszało, bardzo często brałam ją ze sobą na wakacje, a aktualnie zabrałam się za czytanie tej książki po angielsku. Mam PDF-a i czytam sobie tak mniej więcej po rozdział, dwa rozdziały dziennie, więc wyciągnęłam tą książkę, żeby czasem w niektórych momentach porównywać tłumaczenie angielskie do polskiego, zobaczyć niektóre słownictwo, żeby też nie używać słownika, gdy nie jestem czegoś pewna, tylko zobaczyć, w jaki sposób zdecydował się to przetłumaczyć autor tłumaczenia. Więc było kilka takich momentów, w których chciałam mieć tą książkę pod ręką i znalazłam w środku zakładkę. Akurat to jest moja lista rzeczy do zrobienia z, uwaga, 2018 roku. Także to był ostatni czas, kiedy czytałam tą książkę i mam do przeczytania połowę, może 1/3 tej książki. Nie jestem pewna, czy kiedykolwiek wcześniej to przeczytałam, czy nie. To się okaże, po prostu chcę dokończyć czytać tą polską wersję, zanim dojdę do tego momentu w tej angielskiej, bo po prostu chcę już mieć o niej jakieś pojęcie. O tej książce opowiem Wam więcej, jak już ją zdążę przeczytać, no ale bardzo się na nią cieszę, bo to jest coś, co bardzo mnie interesuje i co zawsze bardzo, bardzo mnie wciąga. I tutaj muszę Wam powiedzieć, że jestem osobą, która czyta bardzo powoli. Lubię cieszyć się każdą stroną i czytam ją mniej więcej takim tempem, jakbym czytała na głos. Dlatego też tego dnia nie narzucałam na siebie zbyt dużej presji, żeby przeczytać jak najwięcej, bo nie na tym mi zależało. Chodziło mi bardziej o to, żeby fajnie spędzić dzień i żeby znów wprowadzić u siebie ten nawyk czytania, który gdzieś tam odszedł u mnie na bok.
Mimo wszystko jestem ciekawa, ile innym udaje się przeczytać tak w ciągu jednego dnia, także jeśli podejmiecie się tego challenge'u, tego wyzwania książkowego, to napiszcie mi, ile najwięcej udało Wam się przeczytać w ciągu jednego dnia, albo w stronach, albo w książkach. Jestem ciekawa. Właśnie rozładowałam drugą już baterię, co potraktuję jako znak, że czas na przerwę. Zostało mi tak może z 70-80 stron, także teraz zrobię sobie przerwę, żeby coś zjeść. Czas na drugie śniadanie. Może zrobię sobie drugą herbatę, a później usiądę, żeby dokończyć czytanie. W tym momencie było to już koło południa i okazało się, że nagrywanie tego filmu będzie większym wyzwaniem niż na początku mi się wydawało. Miałam problemy z bateriami, które starałam się na bieżąco ładować, ale musiałam też brać takie krótkie przerwy. Druga sprawa to miejsce. Na samym początku zaczęłam nagrywać w 4K, co było wielkim błędem. Także działałam na dwóch kartach pamięci i przerzucałam to od razu na komputer. Od razu montowałam te kawałki, żeby je przyspieszyć, żeby zajmowały one mniej miejsca, żeby móc to już usunąć, oczyścić i mieć miejsce na to, żeby nagrywać dalej, ale jakoś sobie poradziłam. Po prostu tutaj czytając siedziałam przy biurku i pilnowałam, żeby to wszystko się eksportowało. Ale tak na pewno jeśli będę chciała kolejny raz nagrywać tego typu filmik, gdzie muszę być przygotowana na godziny materiału, to już będę miała do tego inne podejście i będę wiedziała, na co zwrócić uwagę.
Behind you now I'm losing my mind. I'm blending into the blue crowd.
No i skończyłam czytać Nowy Wspaniały Świat, na pewno nie po raz ostatni, bo wydaje mi się, że troszeczkę się pospieszyłam. Głównie jeśli chodzi o rozdział 16-17, gdzie jest opisywana nauka, religia, polityka, właśnie pod kątem tego wytworzonego świata, tej utopii stworzonej przez autora. Ja właśnie uwielbiam książki, które mówią o jakiejś wizji przyszłości lub o świecie, który po prostu działa w troszeczkę inny sposób. Uważam to za bardzo ciekawe i lubię czytać o po prostu różnych innych wizjach, także jeśli Wy też lubicie taką tematykę, to to jest na pewno taki klasyk. Nie mogę się doczekać, aż przeczytam też tę książkę po angielsku. A zanim przejdziemy do kolejnej książki, to potrzebuję chwilę przerwy, głównie na rozciągnięcie się, włączę sobie jakieś ćwiczenia, jakiś pop pilates, troszeczkę cardio, bo po prostu czuję, że spadło mi ciśnienie. Już to się na mnie fizycznie odbija, także 30 minut przerwy i widzimy się z kolejną książką.
Shine on me, shine on
Wróciłam jeszcze rozgrzana i mamy godzinę 14:10. Także o wiele lepiej się czuję, mam więcej <laughs> energii, pomimo że się trochę wymęczyłam. I chciałabym zaraz wskoczyć pod prysznic, zrobić coś do jedzenia, więc wiem, że nie mam wiele czasu do tego momentu, także książka, po którą chcę teraz sięgnąć, to Mowa serca Cleo Wade. Jest to książka z wierszami, krótkimi tekstami na temat wszystkiego i niczego. I jest to taka książka, po którą lubię sobie sięgać wieczorami i po prostu czytać po kilka stron. W niektórych momentach nawet otworzyć losową stronę i sobie przeczytać, co tam jest. Nie jest to taka książka, którą chciałabym przeczytać naraz, bo chcę się nią troszeczkę pocieszyć. Także teraz zacznę i mam też takie karteczki, którymi będę sobie chciała zaznaczyć jakieś fragmenty, do których chcę wrócić. Także mam kilka kolorów, więc mogę każdy sobie przypisać do jakiegoś innego tematu, jakiejś innej kategorii, czy po prostu coś, żeby mi potem ułatwiło odnajdywanie tego, co chciałam znaleźć. Więc poczytam jej troszeczkę teraz i będę ją chciała skończyć wieczorem, a pomiędzy czytaniem teraz a późniejszym będę chciała przeczytać inną książkę. I jest to książka Save Me, którą też już pokazywałam Wam na Instagramie, bo czytałam ją jakieś pół roku temu może. I <laughs> nawet widać, ile przeczytałam. Tu jest takie jaśniejsze, ponieważ korzystałam z tej zakładki jako zakładkę do czytania, więc ta część po prostu, którą przeczytałam, była zakryta przez nią, dzięki czemu od słońca nie ściemniała, a ta część, której nie przeczytałam, ściemniała. Teraz zdążyłam jej troszeczkę dalej przeczytać w tym miesiącu, więc dzisiaj zamierzam ją skończyć. Mówię Wam o tym teraz, bo pewnie nie będę miała okazji się odezwać już do jutra. Także dwie książki przeczytane, dwie jeszcze do przeczytania, tam mam jeszcze dwie, ale myślę, że cztery to i tak już byłby dla mnie duży sukces, więc czytajmy dalej.
I can do it all in one night. When I go out.
Miałam 5 kolorów karteczek, którymi zaznaczałam sobie te strony, które jakoś szczególnie mnie poruszyły lub które wiedziałam, że będę chciała kiedyś przeczytać, bo wiem, że są to rzeczy, które czasem potrzebuję usłyszeć i takie, którymi czasem mogę się podzielić z innymi, gdy tego potrzebują. Póki co wygląda to tak, bo zaznaczyłam sobie całkiem sporo stron i dokończę ją czytać dzisiaj wieczorem, ale wiem, że na pewno nie jest to taka książka, którą przeczytam raz i odłożę na półkę, tylko będę ją chciała mieć pod ręką i sobie wracać do tych niektórych momentów, także też fajnie będzie sobie to opisać. Każda karteczka jest inną kategorią, każdy kolor oznacza coś innego, ale teraz czas na przerwę, a po przerwie Save Me. Jeśli chodzi o Save Me, to tu nie miałam wysokich oczekiwań, ponieważ pierwsza połowa jakoś mnie szczególnie nie poruszyła. Nie było tam nic takiego szczególnego, co sprawiło, że potem wracałam do tej książki.
Dlatego też ona czekała tyle miesięcy, aż nadeszła na nią pora. Było to takie powolne poznawanie bohaterów, z którymi nie czułam się od razu jakoś mega związana, ale ostatnia 1/3 tej książki po prostu rozwaliła mnie na łopatki. Udało mi się wzruszyć, były też momenty bardzo gorące. Naprawdę pełen komplet i wszystko, czego mogłam oczekiwać od tego typu książki. I jest to trylogia, jest jeszcze książka Save You i Save Us. I na pewno teraz nie będę już sobie mogła odpuścić i na pewno będę chciała ją przeczytać. I już wieczorem wróciłam do Mowy Serca, nawet widać, jak za oknem robi się coraz ciemniej. W momencie, gdy już zaczęły mnie boleć oczy, zapaliłam sobie światło i dość szybko skończyłam tę książkę. A na sam koniec jeszcze sobie usiadłam i przejrzałam wszystkie te strony, które sobie zaznaczyłam i poprzekładałam te zakładki tak bardziej u góry, żeby nie zasłaniały mi tekstu. Witam Was już kolejnego dnia. Tutaj chciałabym Wam tylko zrobić takie szybkie podsumowanie tego, co udało mi się wczoraj przeczytać. Także dzień zaczęliśmy książką Colleen Wright Miłość na gwiazdkę. Bardzo fajna pozycja świąteczna. Później przeczytałam Huxley Nowy Wspaniały Świat po polsku. Sięgnęłam też po Mowę Serca Cleo Wade, do której na pewno będę wracała. Było też Save Me Mony Kasten oraz miałam jeszcze przygotowane dwie książki tego dnia. Książka Hollybourne Jestem już normalna, którą jakiś czas temu zostawiłam, bo po prostu nie ciągnęło mnie do tego takiego codziennego życia, imprez, tu był chyba college, także takie życie codzienne, przyjaźnie, związki. Ale teraz w momencie, gdy jesteśmy pozamykani w domu, to naprawdę przyjemnie mi się coś takiego czyta. I zostawiłam sobie jeszcze jedną książkę, Wszystko co usłyszałem od moich psów, Johna Katza. Książkę, którą zaczęłam czytać jeszcze w gimnazjum, jak nie wcześniej, także pewnie zacznę ją od nowa. Po prostu książka, która leżała u mnie na półce już od wielu lat, także jeśli Wy też macie takie książki, które czekały na swoją chwilę, to właśnie nadszedł ich moment. Wydaje mi się, że taki maraton książkowy to bardzo fajny sposób na spędzenie czasu z domu, także na pewno Wam polecam i bardzo chętnie usłyszę, jakie Wy macie książki do przeczytania, książki, za które chcieliście się zabrać od jakiegoś czasu, książki, na które nie mogliście się doczekać, albo książki, do których bardzo chętnie wracacie. Jestem bardzo ciekawa, czy Wy też macie takie książki, które możecie po prostu czytać od nowa i od nowa. Ja zdecydowanie mam kilka takich, które przeczytałam już kilka razy, także bardzo chętnie zawsze słucham o Waszych pozycjach. I to już tyle na dzisiejszy filmik, także bardzo Wam dziękuję za uwagę i do zobaczenia w kolejnym filmiku. Pa!